Ale, ale czasami takie rzeczy się zdarzają.
Co to jest za y, pszczoły? Jaka to jest odmiana jakaś?
Kaukaska.
Kaukaska?
Tak, pszczoła kaukaska.
I czym ona się charakteryzuje?
Barwą, wielkością. A tu już czerwiu nie ma. A tu już czerwiu nie ma, czyli szykuje się się do zimy. I tu nie ma. O, chodź tu bliżej. Widzisz, to tak błyszczy się to, nie?
No, no.
W środku gdzie czarne, błyszczy się, to jest świeży miód, bo ten jest zasklepiony.
Aha. No, świeży miód. Aha, już zasklepiony, aha.
To znaczy może, może zimować, a ten, ten będę jeszcze, kurde, będę zasklep, zasklepiać. I to są odpowiednie wymiary, nie ma tak, że... A te, o, o,
Padła listewka.
ta listeweczka.